No i dojechaliśmy. Wchodzimy do środka i robimy relacje. Takie cacuszka tutaj mamy. Takie coś 55 milionów. Masa perłowa. Ślicznie to wygląda.
This is Akoya 3 year. Oh. When he opened the oyster, sometimes it pepper and sometimes it doesn't.
Otwieramy perełkę.
Only 50 to 60% pepper.
Szukamy.
That pearl. Oh yeah.
Wow. Znaleźliśmy. Tutaj mamy kły słonia. Mają około 600 lat. Tutaj oprowadza nas taka pani i opowiada na bieżąco wszystko, więc jest dobrze, dobrze. Warto przyjechać. Na pewno mogę to powiedzieć. Piękne rzeczy. A tutaj mamy eksponat, który ma 1200 lat. Grubo. Takie piękne rzeczy powstają w ten sposób. Tutaj mamy pokazane, jak to obrabiają. Wszystko ręcznie. Jak tam, Dominiś, podoba się?
Jestem w ciężkim szoku. Właśnie się dowiedzieliśmy, że proces tworzenia takiego dzieła zajmuje około 40 dni, składający się z trzech etapów. Rysowanie, nie wiem, czy tutaj zobaczymy, tu rysujemy. Później jest ten etap szlifowania i następnie polerowania. To zajmuje około, tak jak już wcześniej wspomniałem, 40 dni. Ja nie wiem, czy ja bym się wyrobił w ciągu roku na jedną taką figurkę. Coś pięknego, natura jest niesamowita.
Tak jest, zgadzam się. Idziemy dalej. Let's go, let's go. Dzień dobry, dzień dobry. Wyszliśmy właśnie tutaj z fabryki pereł. Wrażenia bardzo pozytywne. Trzeba odwiedzić miejscóweczkę. Tak jak się spodziewaliśmy, to nie jest taka typowa fabryka. Bardziej to jest sklep, ale pokazują też, jak wygląda cały proces, opowiadają całą historię. Więc miejsce warte zobaczenia. Jak tam, Wujas, jak tobie się podobało?
Super miejsce, naturalne, ciekawa, miła obsługa, chociaż wydawałoby się, że trochę nagabywują. U nas by to tak było odebrane, tutaj po prostu się opiekują klientem. Ja swojej Grażynie coś niecoś kupiłem. Czy zadowolona, nie wiem.
Zadowolona, uśmiech od ucha do ucha, zobaczcie, Grażynki uśmiechnięte, a tak za tą fabryką mamy takie widoki. My lecimy dalej, let's go, let's go! Do zobaczenia.